Niektórzy mówią o nim kosmita, ale my się nie zgodzimy.
My znamy go i lubimy oraz cenimy jako Tomasza Olbratowskiego.
Ale słuchajcie, sporo niepotrzebnych chyba zacietrzewień wzbudził wybór przez premier Kopacz na szefa Polskiej Agencji Kosmicznej z siedzibą w Gdańsku pani klimatolog, która pracowała wcześniej w salonie samochodowym. Że klimatolog z salonu będzie budować polski przemysł kosmiczny. Pomysł bardzo dobry, bo nie z tej ziemi, prawda? Tak, takich oryginalnych rozwiązań polskiemu kosmosowi trzeba. A, a nasz kosmos jest wielki, dla każdego znajdzie się miejsce. W sumie, co to za różnica sprzedawać samochody czy zarządzać projektami kosmicznymi? Można ogarniać w nieskończoność. Jedynie pewne kontrowersje i, i małe zdziwko budzi fakt, że kandydaci na to stanowisko mieli zaledwie dwa dni na złożenie swoich dokumentów. Tak krótki termin umożliwi złożenie aplikacji dwóm osobom. Rząd uważa, że nie rzutuje to na prawidłowość postępowania rekrutacyjnego. Jak to powiedziała hrabinia do hrabiego w tańcu. Wyczułam, wyczuwam wałek, milordzie. I hrabinia nie ma racji, nie, bo dwa dni w zupełności wystarczyły na wpłynięcie dokumentów od osób, które, jakby to powiedzieć, były w temacie. No. W każdym razie agencja zanotowała już pierwszy sukces, bo jednym z jej zadań jest zapewnienie lepszego wykorzystania środków unijnych na cele kosmiczne. No i właśnie jeden z celów kosmicznych został już osiągnięty. No a słuchajcie, ja w tej agencji, to ja bym chętnie bym, bym przyjął taką posadę do spraw kontaktu z obcymi cywilizacjami. Pewne wyrobienie mam, bo byłem kiedyś w Sejmie i w Urzędzie Rady Ministrów.